I już mam z tej strony David Keter, jeśli podobają ci się moje filmy, nie zapomnij o łapce w górze i proszę, byście subskrybowali z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek z jailbreaka sobie wysunę aż, nie? Aż sobie wysunę, już wam mówię, nie? Dzisiaj odcinek jest o samolotach. Tak, bo są samoloty. Ej, jak widzicie, patrzcie, ile ja mam tu kasy, nie? Ty, milion, ponad milion uzbierałem, no to, no to dużo chyba, nie? Bo sobie grałem codziennie i uzbierałem, dlatego no, są dwa samoloty, wypadałoby coś wydać. Dlatego no, dzisiaj jest odcinek o samolocie. Kupię tego najpierw za dwieście tysięcy, bo nie wiem, jak te samoloty mi się będą podobać do jeżdżenia i w ogóle, dlatego najpierw przetestuję ten gorszy, no żeby później wiedzieć, czy opłaca się zakupić ten lepszy. Dlatego no, my sobie y, polecimy. Ja wam pokażę, gdzie wszystkie samoloty są. Są w dwóch miejscach po prostu. Tu jest ten, od, są odrzutowiec i chyba y, no ten, tutaj macie, zaraz wam pokażę, nie? Wy jeszcze nie widzicie. O, tutaj. Tutaj się zespałnić powinien odrzutowiec, ale się nie zespa... O, jest, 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 jest. Dobra, teraz y, dru- te dwa oba samoloty są na lotnisku, dlatego my sobie tam przejdziemy, nie? A, zalokuję. I dobra. Y, tam na tym lotnisku y, są oba samoloty. Y, no nie wiem, czemu tak dali, ale fajnie. O, otwarte jest. A dobra, trudno. Dzisiaj jest odcinek o samolotach, a nie o, o tym. O tym już było. Dobra. Dobra, to teraz uwaga. Dobra, dobra, nie, niech będzie. Yy, dobra, to teraz sobie idziemy tutaj. O! Dobra, tutaj już jest ten odrzutowiec, słuchajcie. I tu jest ten, który my będziemy kupować. My sobie zakupimy ten. Fajnie wygląda, myślę. Yy, dobra, ej, da się, przej- da się przejść tu. Tu się nie da, no tu, tu się nie da. Da się stanąć na tym. Ej, patrzcie, człowiek ten leży. Trochę, ym, w autach chyba niektórych też tak się dzieje, ale dobra. No to co? Jeszcze raz patrzymy sobie na samolot.
I go... Chwila, muszę dobrze kamerę ustawić. O, może bardziej tak, tak chyba będzie lepiej, dobra. To odliczanie. cztery, trzy, dwa, jeden. Kupiłem go. Patrzcie, trzeba na... jedzie w dół, yy, w drugą stronę, trzeba naciskać W, żeby... O kurde! A! Jest. Zagłosowałem tak na... Halo, jeszcze raz. Ej, co jest? Ej, dobra, wiecie co? Muszę się cofnąć jeszcze po kolejnego. Muszę się po kolejnego cofnąć. O nie. Najgorzej, nie? Dobra, jedziemy po kolejnego. Się nie zespałni. Dawaj. O, jest, dobra. To jest strasznie trudno. Naciskacie W, widzicie jak tą kreskę? To wtedy, jak ta kreska ten, nie? O, tutaj na dole mamy... O kurde! Ale się tym prowadzi! Zwariowanie. Ej, robimy beczkę. Robimy beczkę. Ej, ale trudno jest zrobić beczkę nawet. Nawet muszę wam powiedzieć, że bardzo, matko. Ja jeżdżę po tej podkładce jak zwariowany, nie? W tej chwili. Ło, ale trudno jest prowadzić. Muszę wam to bardzo powiedzieć. Uważajcie, bo jest bardzo trudno prowadzić. Jest strasznie trudno prowadzić. Aaaa! Ej, nie! Zalokować, zalokować, zalokować! Lock, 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 lock. Dobra, lock. Locked. Ej, patrzcie, można sobie jeździć normalnie po... Kurde. Dawaj! <laughs> O, patrzcie, tutaj leci... Czy to jest... A, to jest taki z tymi zrzutami. Widzicie, ja smugę produkuję za sobą, nie? Ale bardzo fajnie. M- muszę przyznać, trudno się prowadzi i w ogóle, ale warto. Dobra, nie będę tego ten... Ale warto chyba. Te dwieście tysięcy. Łopa. Ale na serio, bardzo mi się podoba. Yy, nie, ja dzisiaj chyba nie będę nic tam rabował, tam trochę może porabuję. Ale na razie ja chcę się trochę nauczyć prowadzić. Matko. Tamten jest szybszy. Tutaj na dole, pod tym, gdzie ja prowadzę, nie? Macie wysokość. A ja co jak zrobimy tak? Halo?
Tak do góry, nie? I teraz na dół! Na dół! Ale szybko spada. Ło. <laughs> Wyskoczenie działa. Nie, no chyba jaja sobie robicie. Ha! Ej, nie, bo ja się zaraz ten zbaguję. A. Dobra, czekajcie. Ja tak zrobię, muszę... What? Ale lagi były. Ja pierniczę, ale lagnęło. Ale lagnęło. What the... Na serio lagnęło jak zwariowanego. Ła! Lecimy. Dobra, muszę się przyzwyczaić, słuchajcie. Będę pilotem. <laughs> I jak przelecicie przez to, dostajecie piętnaście expa. Więc fajne. piętnaście expa. piętnaście expa. piętnaście. Dobra, nie. To... Ale trudno, na serio, muszę przyznać. piętnaście expa. Kurde, ej, ale to tak się ogląda, nie? Łatwo, ale to jest strasznie trudno, muszę wam to powiedzieć. Strasznie trudno. Nie powiem, że jest łatwo, bo nie jest. To, to jest normalnie tak trudno. Na serio, wy to siedzicie przed komputerem, czy tam przed czym wy tam to oglądacie, nie wiem. No i wy tak patrzycie, nie? Ale jak tak się na serio zobaczy, to to jest trudne. Ej, uwaga, patrzcie! Mayday, mayday! <laughs> S O S, S O S! O kurde! Ale ja to zrobiłem! Teraz przepraszam, bo pewnie były przestery, nie? Ale what the... Jak ja to zrobiłem? Ej, dobra. Przyspieszymy na maksa. Patrzcie to. Teraz tak. Patrzymy w dół, patrzymy w dół. Uuu! Znowu! Znowu! Ja takie kocham akcje, nie? Dobra. Na dół, na dół, na dół, na dół!
I lecimy. Ej, dobra, ale ja, ja teraz chcę iść coś obrabować. O, muzeum akurat otwarte. A! Ej, dobra, zosta- zostań na górze. Siad. <laughs> Siad, samolot, siad. Siad. Dobra. Weźmiemy sobie pa, panią kurczakową i jakiś error sobie weźmiemy. What? Jak blisko, jak blisko to było. To było tak blisko. Nie, to było dobrze. Słuchajcie, ja y, bardzo byłby, byłbym wdzięczny, jeśli byście kupowali y, koszulki z mojej grupy. Link będzie raczej w opisie. Y, no. Bardzo byłbym za to wdzięczny. I dobra, lecimy z tym. Halo. Ej, czy kto... Ej, dobra, są, są, dawaj, dawaj, dawaj. Nice. Dobra, idziemy na górę. Ej, ale na serio, sa samoloty. Ej, patrzcie, no, ej, ale patrzcie to, patrzcie to. Jak każdy wyjdzie, to to się automatycznie ten. Nie wiem, czy widzieliście. Dobra, nie chce mi się czekać, bo tam jeszcze gościu rabuje pewnie. What? Ej, dobra, stop, pomocy. Ej, dobra, lecimy do góry. Teraz na dół. Lok, dobra. <laughs> Ale to jest na serio komiczne, nie? To jest tak super, ale tak trudno się prowadzi. Prowadzi się tak trudno, jak nie, nie powiem co nawet, nie? Na serio, strasznie trudno się prowadzi. To wam muszę akurat przyznać. Ej, autopilot, autopilot. Wszedłem na O B S a. Wszedłem na O B S a. O kurde. O, what? O, dobra. Ej, ale patrzcie, możecie sobie... Z... Autopilot, normalnie. A autopilot, nie? Autopilot. Normalnie. Dobra. Aaaa! Aaaa! Ej, ej, nie, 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 nie. Nie chcę nawet ryzykować, bo jeszcze jak się zatnie, to będzie kompletnie, nie? Mam dziesiąty level. Sobie trochę pograłem, nie? szesnasty. Ej, dobra, ja, ja sobie wezmę bronię, bo jak na, napotka mnie policjant, to będzie stra- strasznie źle. Dobra. Weźmiemy sobie od razu już garnitur, żeby, żebyśmy fajnie wyglądali.
Ej. On też był w muzeum. Dobra. Samolot. Ale ja bardzo polecam samolot. Raczej nie. What? Samoloty są bardzo fajne. Muszę wam to na serio kolejny raz powiedzieć. No muszę, no normalnie muszę, no bo takie fajne są, nie? No dużo kosztują, ale chyba... Ej, dobra. Fajnie by było, słuchajcie, jeśli byście, nie wiem, w miesiąc może uznajmy, no dobra, dobili, albo w ogóle, nie, dziesięć tysięcy łapek do góry, to by było super, słuchajcie. To by było strasznie super i może wtedy kupię tego za milion. Zobaczymy. Zobaczymy, jak wszystko ujdzie. I w ogóle autopilot. Dobra. Ło. Ej, dobra. Patrzcie, robimy tak. Idziecie tu. Ej, nie, ja, ja wiem, co my zrobimy pod koniec odcinka. Bardzo wysoko pójdziemy i później... No ale patrzcie, nie? Macie sam, y, macie tutaj y, po prostu y, no auto. Na serio, auto macie tego. Ale można pewnie robić jakieś napisy, nie? O, ja chcę tego expa. Dajcie expa. Exp ważny, bardzo ważny. Dobra, o, dobra. Normalnie przelecimy. Samoloty to jest super, nie? Samoloty to jest super. Ej, dobra. Nie, nie! Chciałem cały tor zrobić. Kurczę. Ja tu na serio latam jak zwariowany po mojej y, tej, nie? Y, po y, podkładce, nie? Zawijam tą myszką jak... Co? Normalnie jedziemy. Ej, pod mostem, pod mostem, pod mostem. Ej, tak. What? Ej, dobra, pod mostem. What? Ale ja to zrobiłem! Ale ja to zrobiłem! A! Co? O matko, jaki odgłos był w ogóle. Ej, dobra. Za jakieś pięć minut. Ale jesteśmy wysoko. Ale jesteśmy wysoko. Dobra, lecimy jeszcze raz do muzeum.
Tym razem nie włączyłem O B S-a, po prostu puściłem i to tyle. Puściłem i samoleci. Magik normalnie, magik. Autopilot do muzeum. <laughs> Uwaga! <laughs> Ale gościa zbagowało pewnie. Dawaj. Otwieraj to, gość. Dobra. Teraz lecimy. What? Bat C. Bat C C i Asimo. Bat C C i Asimo. Trala! Ale kurczę, jak to zrobić? Aha. Jest proste. Już trochę chyba nam ułożył Asimo. Pomógł nam. <laughs> Mumia. Leż tu, okej? Okay? Pul! Pul! Dawaj, gościu. Dobra. I teraz my wychodzimy i będzie super. Dobra. Szybko. To jest jednoosobowe. Jedno i drugi. Jeden i drugi samolot jest jednoosobowy. Muszę wam powiedzieć, smutek jest. Dzisiaj grałem z fajnymi osobami, muszę powiedzieć. Każdego mojego fana, widza, z którymi grałem i tam w ogóle innych youtuberów i w ogóle tam, wiecie co, każdego pozdrawiam. Ej, dobra, wiecie co? O nie, nie, nie chce mi się. Chciałem sobie zalokować, ale to później sobie zalokuję. Dawaj, dawaj. Mucha mi tu lata. Mucha, chcesz być moim samolotem? Ej, nie! Pytam się. What? Ej, ja latam! Ja latam. Jak nic. Ej, pokażę wam super kryjówkę na y, tego, nie? Jakbyście grali y, w, no w chowanie się. Kurde, jeszcze raz. Tam się da doskoczyć. O, tu, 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 dobra, dobra, tu, tu. O, patrzcie to, nie? No i kto was teraz znajdzie? I tu się da wyjść teraz. No kto was znajdzie? No nikt, nie?
Ej, wskakujemy do wulkanu? Nie, dobra, nie. Ech. Pomóżcie mi wstać. Dobra, idziemy do samolotu. Chwilę zobaczę, ile się, ile już nagrywam. Dobra, wiecie co? Robimy tak. Teraz na jakby takie, no... Nie! Nie! Gościu! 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 Nie pozdrawiam cię! O matko! O matko! Dobra, jeszcze raz mówię, jeśli byłbym bardzo wdzięczny, jeśli byście kupowali moje koszulki ze sklepu, o, ze sklepu, z mojej grupy na Robloxie. Link pewnie będzie w opisie, moja grupa się nazywa David Keter Group. Dobra. To wszystko powiedziane. Wszystko zrobione, tylko że nie. Jeszcze jakiś tam dziadyga mnie zaaresztował. No kurde, mucho. Dobra. Trzeba z tym żyć, nie? Normalnie, no trzeba. Dobra, nic się nie zrobi. Chyba że zabić muchę, to, to się zrobi. Teraz pod przechodzimy i uciekamy. Jeszcze raz ja chcę szybko na lotnisko. I na lotnisku chcę jeszcze raz zabrać i polecieć bardzo do góry. I później tak na lotni, na sam dół. Ale jakiś dziadyga mnie zaaresztował. <laughs> Nie no, żartuję. Po prostu chyba, chyba nie jest moim fanem, mam, mam takie wrażenie. Po prostu. <laughs> Dobra, tu, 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 normalnie tu. Dobra, jak szybko my jedziemy. Tego nie chcę. Chcę zrobić to, co muszę. Czy nie muszę, ale chcę. Dobra, na lotnisko! Na lotnisko teraz! Halo! Halo! O, przepraszam, nie było mi widać. Dobra, łop! Dobra. Szybko. Ej, kurde, ja tego nie mam. Lotni nie mam. Dobra, dzisiejszy odcinek będzie trochę dłuższy. Chcę to zrobić po prostu. No bardzo chcę. Ej, dobra. Lecimy tak, nie? Dobra, szybko. Nie no, wyrównaj, wyrównaj. Dobra, leć. Leć.
Mm. O, ten, który dropy robi. To jest raczej... Teraz właśnie nie wiadomo, który to który. Bardzo dziękuję każdemu za wszystkie skrzynki. Trochę tam otwierałem poza odcinkiem, bo trochę kasy chyba się przyda, nie? Ech. Dobra. Dawaj. Dawaj, szybciej! szesnasty poziom kryminalisty. To super, nie? To super normalnie. Szybko. Teraz idziemy po te glidery, czy blidery, czy jak wy tam to chcecie nazwać. Nie wiem. O! Teraz, okej. Samolot, siad. Siad. Dobry samolot. Nie uciekaj nam. Lok. Dobra. Słuchajcie, robimy to, nie? Lecimy bardzo do góry. Nie, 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 nie. Strasznie do góry. Spróbujmy za mapę. Ej, dobra, dziesięć tysięcy. Dobra, tak no, dwadzieścia tysięcy spokojnie. Ej, co? Dobra, tu jest Max. Zrobili Maxa. Max jest. Ej, za mapę wlecimy za barierę? Wlecimy za barierę, uwaga. Wylecieliśmy. Jesteśmy za mapą. A nie, nie jesteśmy. Dobra, trudno. Ile to było? dziesięć tysięcy? Mam wrażenie. Dobra. Uuu! O kurde, ej, jedziemy! Super nice, ludzie! Ej, co jest? <laughs> Czy to jest normalne? Chyba nie jest. Ale okej. Ej, czy się zbaguje? Zbaguje się? Nie, nie zbaguj się. Ale ta lotnia się na pewno zbagowała. Dobra. Ja myślę, że słuchajcie, że to będzie na tyle z, z tego odcinka o samolotach. Słuchajcie, myślę, że to będzie na tyle tego. No, my się widzimy w kolejnym odcinku albo na kolejnym live, więc no. Pa, cześć!